Dzień dobry, witam Was na moim kanale. Dzisiaj kolejny dzień jedzenia, a w nim trzy proste posiłki, które przygotujesz w kilka minut na cały dzień. Ostatnio staram się jadać bez nabiału, więc takie propozycje Wam dzisiaj przedstawię. Pierwszy posiłek to kawa plus śniadanie. W wyższym naczyniu umieszczam szczyptę cynamonu, masło klarowane oraz olej M C T. Całość zalewam gorącą kawą i czekam chwilę, aż masło się rozpuści. Następnie blenduję i gotowe. Masło klaruję sama w domu. Dwie kostki masła wystarczają na około tydzień, czasami dłużej. Piję kawę i w tym czasie przechodzę do przygotowania śniadania. Składniki, jakich użyłam i przybliżone makro znajdziecie w opisie do tego filmu. Na śniadanie będą dzisiaj jajka, trochę mięsa oraz warzywa. Na patelni rozgrzewam masło klarowane. Gdy będzie gorące, podsmażam trzy kiełbaski grillowe, a także pokrojoną w plastry cukinię oraz paprykę. Zajmuje to kilka minut. Można przykryć pokrywką, aby kiełbaski szybciej doszły w środku. Gotowe zdejmuję na talerz, natomiast na pozostały tłuszcz wbijam trzy jajka. Dodaję sól i delikatnie mieszam. Przekładam na talerz i posypuję szczypiorkiem. Zjadam od razu. Po kilku godzinach robię drugi posiłek. Dzisiaj jest on złożony z dwóch dań. Będzie to zupa kapuśniak oraz sałatka. W wyższym garnku umieszczam tłuste mielone mięso wołowe, pokrojoną w kostkę cebulę, przyciśnięty przez praskę ząbek czosnku oraz trochę kminku. Mieszam i podsmażam wszystko około dziesięciu minut. Gdy mięso i cebula będą już podsmażone, dodaję kiszoną kapustę oraz pokrojoną w grubszą kostkę jedną większą kalarepę. Całość zalewam wywarem z kości wołowych, można także użyć rosołu, tak aby przykryło wszystko. Gotuję pod przykryciem około piętnastu minut od zagotowania. Na końcu doprawiam do smaku solą oraz pieprzem i od razu podaję. Z podanych składników wyjdą cztery porcje. Zupę możemy poporcjować i schować do lodówki lub do zamrażalnika. W lodówce przechowujemy ją do trzech dni.
Na drugie danie robię szybką sałatkę. Na talerz wykładam dwie spore garści sałaty. Do tego połowa awokado pokrojonego w kostkę, kolejno rzodkiewki pokrojone w plasterki oraz połówki pomidorów koktajlowych. Całość posypuję nasionami dyni. Sos do sałatki to kilka łyżek oliwy z oliwek zmieszanej z pesto z bazylii oraz octem balsamicznym. Na końcu solę jeszcze do smaku. I gotowe. Lista składników jest umieszczona w opisie pod filmem. Życzę Wam smacznego i dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym dniu jedzenia.